Dzień dobry, nazywam się Grzegorz Kobuszewski, reprezentuję firmę Control BHP. Na co dzień zajmujemy się bezpieczeństwem i higieną pracy oraz szkoleniami w tym zakresie. Dzisiaj przyjrzymy się stanowisku pracownika biurowego, na którym to występują liczne zagrożenia związane z wymuszoną pozycją pracy. Na te potrzeby zaprosiliśmy Arkadiusza Bohonosa z punktu rehabilitacji, który na co dzień zajmuje się fizjoterapią. Arku?
Dzień dobry Państwu. Jest mi bardzo miło przedstawić dla Państwa zestaw 4 ćwiczeń, które można wykonać samodzielnie podczas pracy, czy tam w przerwie pracy, które zapobiegają bólom kręgosłupa oraz zwiększają mobilność ruchomości bardzo często w odcinku szyjnym, jak również zachowanie odpowiedniej prostej pozycji ciała. Także zachęcam do obejrzenia i stosowania.
Zapraszam.
Pierwsze ćwiczenie polega na utrzymaniu pionowej pozycji naszego ciała. Pięty, pośladki, dłonie, łopatki oraz głowa są przyklejone, w cudzysłowie, przyklejone do ściany. Utrzymujemy tę pozycję przez około minutę do 2 minut. Następnie robimy delikatny odstęp pięt od ściany, mniej więcej na 10-15 cm. Pozostałe części naszego ciała pozostają bez zmian. Na początek dociskamy dłonie na około 15% naszej siły do ściany, przytrzymując 10 sekund. Po 10 sekundach robimy przerwę około 5 sekund. Po wykonaniu 10 powtórzeń dociskamy głowę w ten sam sposób. Po wykonaniu 10 powtórzeń łączymy obie części naszego ciała, czyli głowę oraz dłonie.